Siemano. W końcu zabieram się za lepienie siatki na elewację. Kapinosy wklejone, narożniki wklejone, wokół okien to samo. Później pokażę, albo wcześniej, nie wiem, jak będę montował film, w jaki sposób kleiłem tutaj do pla-, plastik do plastiku, żeby nie mieć obawy, że coś tam się odklei i tak dalej. A tak wygląda narożnik. W jedną mańkę i w drugą mańkę. Po to był sznurek pociągnięty. I tutaj to samo. Jest strzałeczka. I tak, wlazłem na górę z miarą. Przyczepiłem sobie miarę za pomocą magnesu do konstrukcji stalowej, żeby zmierzyć, jaka długa siatka jest potrzebna. Cały czas powtarzałem, że sześć metrów, sześć metrów, pięć dziewięćdziesiąt dokładnie potrzebuję mieć siatkę. Tutaj sobie też rozciągnąłem, zmierzyłem, wiem, że do końca tej stopy, tak jak ta deska leży, jest trochę ponad pięć dziewięćdziesiąt. I tak tnę takie pasy. Jest dziesięć metrów bieżących, niecałe tam dziewięć i pół chyba. Hmm, utnę dziesięć takich kawałków, zobaczę, czy starczy. Jak nie, no to jeszcze jeden dotnę. Zakładu będzie po dziesięć centymetrów. Siatka na siatkę. Docinam i widzimy się za chwilę, jak będę lepił. Siatka gramatury sto sześćdziesiąt pięć tytana. No dobra. Widzimy się za chwilę. Narka. Sprzęt umyty. Woda zalana. Wedle za, mm, zaleceń producenta około pięć i pół litra na worek. Jest wlane dziesięć litrów. Dwa worki na raz będę chciał wymieszać.
Akcja siatka. Mieszam standardowo na dwa razy. Dobra, niech się miesza. No i tak. My sobie siedzimy z Pusią, a robota się sama robi. Już ładnie się wymieszało. Wyłączam maszynę i później przemieszam jeszcze raz. Zaczynam od środka. Nakładam klej równomiernie na ścianę. Cienką warstwą. <clears throat> Mam jedno pole nad sobą, jedno pole pod sobą. Gdyby to pole nade mną było większe, zaczynałbym tam.
Zakładu dziesięć centymetrów na już istniejącą siatkę. Jesteś?
Tak.
Siata na dół, docięta na wymiar. Tam mi tato przytrzymuje w odpowiednim miejscu. Dobra, dzięki. W... Ściągam w górę lub w dół środkiem i później choinkowo na boki. Przypominam, to nie jest poradnik. Ja pokazuję, jak ja robię. Jakaś pierdoła tam wlazła.
Wygładzam do względnie płaskiego, równego. Lecę na górę. Uzupełniam. Pokażę zaraz zresztą jak. Byłem teraz na nowo mieszać klej. Trochę mi tutaj przywiązało, ale nie przejmuję się tym absolutnie. Jak będę kładł drugą warstwę, to to zgubię. Dobra, lecę na górę. No i tak, kontynuuję na górze. Siatka idzie aż tyle do góry. Później ewentualny nadmiar wytnę. Kurde. Trzeba się trochę uwinać, uwijać. Za chwilę jeszcze będę miał tutaj słońce. Cholera jasna. Jakby wysoka temperatura i wiatr nie wystarczyły. Zobaczymy.
Chcę to wkleić dzisiaj, póki mam do pomocy ojca. A jutro, jak będzie w pracy, to będę mógł od rana ciągnąć drugą warstwę, już bez pomocy. Dobra. I dobrą siatkę mm, wyróżnia to, że deptając tutaj po tym zagięciu śladu nie ma. Nawet jak była przegięta bardzo na ostro. Nie ma śladu. A kiepska, kiepskiej jakości siatka wyglądałaby jak gazeta. Jak psu z gardła wyjęta. I tak samo naciągam do góry i środkiem. Skoro tam była ciągnięta w dół, no to tutaj trzeba od miejsca łączenia pociągnąć do góry. I też na lewo, na prawo, na boki. Tu na te zakamarki mam mniejszą pacę. Wkleić w ten klej, który jest <clears throat> i dołożyć cienko po wierzchu świeżego. Tutaj wycinam tak centymetr w bok i centymetr nad.
No. Klej mam na wszystkich pięterkach, w osobnych wiadrach. Tutaj schodzi najmniej, starczyło na jedną parcelę więcej. Zaraz muszę sobie dokoptować. A tam mam dwa świeże wiadra. Zaraz pokażę, jak radzę sobie z kontynuacją u dołu. Zaraz wracam. Tak, jestem na dole. Żeby tutaj kontynuować, robię takie coś. Podwijam sobie siatkę <clears throat> do wysokości wtopionej w ścianę. Widać, jest pod spodem kawałek druta, mam kawałek elektrody, klej. I kontynuuję. Nowa paca jest idealnie równa. Trzeba uważać, żeby nie spadła. To wytrzyma taką elewację do końca. Około sześćdziesięciu, więcej, siedemdziesięciu centymetrów. <clears throat> Teraz sobie zrobiłem trochę rzadszy klej z racji takiej, że <clears throat> za chwilę tutaj będę miał słońce i wtedy w ogóle bym już nie zdążył nic zrobić. <clears throat> Załatwiłem sobie gardło, widzę, zimnym piwem, ale przeżyję. Taki albo jeszcze rzadszy będę używał do drugiej warstwy. Po położeniu drugiej warstwy zobaczę, czy nie trzeba czasami położyć trzeciej warstwy. Książkowo nie trzeba, ale zobaczę u mnie, czy trzeba, czy nie trzeba. Nałożone. Na każdym piętrze mam też nożyk. Siata w dół. Środkiem kontynuuję. Ściągam siatę w dół.
Co jest?
Czy to zaadaptować?
Zaczep do linki na górę wciągnę.
Masz siatkę na taką.
To jest to, co ci mówiłem. To szybko ciągnie. Ja jutro będę ciągnął drugą warstwę. Centymetr nad. Aha, jest nacięte. I centymetr od boku. Przy każdym z naroży będę musiał tą najdłuższą pacą, mam jeszcze taką metrową. Będę musiał tutaj oprzeć, tutaj oprzeć i naciągnąć właśnie w ten sposób klej, żeby tam maksymalnie uzupełnić, bo narożnik dużo odsadza w tą stronę.
I tym samym tutaj się pojawia taki dołek przy każdym narożniku. Przy kapinosie będzie to samo, dlatego tam wzdłuż będę musiał tędy ciągnąć pacę po ścianie, żeby tam uzupełnić tą lukę. Jak pojawia się coś takiego, tylko że tu akurat mam rurę, jest to utrudnione. Robię to pacą. W ten sposób nacinam zęby i siatka się chowa. I dalej. I dalej. Dobra, tyle. Na razie.